Spotykamy się przy okazji premiery serialu Czarne Stokrotki. Opowiedz mi trochę o swojej bohaterce. Oczywiście nie za dużo, bo nie warto zdradzać o niej zbyt wiele, szczególnie na samym początku. Wiem sam, bo jestem dopiero na pierwszych odcinkach serialu, więc też niewiele o niej wiem, no ale no, na pewno miała nietypowe dzieciństwo. Chyba to można o niej powiedzieć.
Mhm, tak, Ada jest młodą dziewczyną, ma szesnaście lat, ma dużo cech swojej mamy, która z kolei bardzo szybko znika z jej życia. Um, I to chyba powoduje, że ma w sobie jakąś pustkę i to też sprawia, że rodzi się w niej bunt. Um, jest odważna, jest y, y, żądna przygód, y, ucieka w podziemia, jest ekspertką od y, podziemnych y, eskapad, y, prowadzi swojego vloga.
Mhm.
Um, co tu by jeszcze, aby nie zdradzać? Um, hmm. <laughs> A myślę, że jest w takim momencie, w którym e, chyba sama jeszcze szuka swojego miejsca i ten brak matki próbuje czymś wypełnić. To jest jakaś pustka, którą ona chce jakoś, jakoś wypełnić i szuka swojego miejsca, może dlatego ucieka w podziemia.
Mhm. No tak, bo ona jest na takim progu dorosłości, można powiedzieć, chociaż w pierwszych odcinkach tak naprawdę jej jest bardzo mało, znika nam gdzieś w niewyjaśnionych okolicznościach, to tak naprawdę na każdym kroku jest tej Ady pełno. Tutaj się pojawia jeden znak, tutaj drugi. I jest też, tak jak mówisz, okazuje się też, że Ada to taka trochę liderka, no, ma bardzo dużo ze swojej mamy.
Tak, tak. No, trudność dla mnie też w... E, trudność dla mnie w uchwyceniu Ady polegała też na tym, że widzowie e, widzą Adę po raz pierwszy już bardzo w konkretnych okolicznościach.
Mhm.
I tak naprawdę e, Ada jest złożona z takich puzli, e, które są przekazywane przez inne postacie w trakcie poprzednich odcinków.
Mhm.
Um, to, na czym chciałam się skupić, to na um, ukazaniu tego, że jednocześnie jest, y, potrafi zachować zimną krew, jest zdecydowana, jest pewna siebie i ma pod opieką też młodsze dzieciaki, a jednocześnie sama jeszcze jest dzieckiem, dlatego to ona potrzebuje nieraz też opieki e, i ta sytuacja w pewnym sensie ją przerasta.
Mhm. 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 No właśnie, bo to jest w ogóle fajna metafora, że ona została wepchnięta w ten świat dorosłości trochę wbrew sobie, mam wrażenie, że właśnie musiała się zmierzyć z tym, że tutaj mamy nie ma, jest oczywiście macocha, ale tak naprawdę już zajęta nowym dzieckiem. Tata też już trochę zajęty tym nowym dzieckiem, no i ona jest pozostawiona sama sobie trochę, ta bohaterka.
Tak, dokładnie. Próbuje odnaleźć się w świecie i W ogóle zdefiniować siebie i to, co, co, co dalej. Um, trochę się w tym miota, no, jak to młoda dziewczyna. Zresztą ja zaczynałam zdjęcia będąc świeżo po maturze, Ada no, ma szesnaście lat, jest, jest w liceum, więc dużo w Adzie jest mnie samej.
Jak pracowało Ci się z Karoliną Kominek? Bo właśnie miałem okazję z nią przed chwilką rozmawiać i chwaliłem, że jesteście naprawdę świetnie dobrane pod względem wizualnym, bo gdy się na Was patrzy, szczególnie na, też właśnie na Karolinę w tym ciemniejszym wydaniu, no to naprawdę jak matka i córka. No, świetny casting pod tym względem.
E, tak, no myślę, że jesteśmy i wizualnie dobrane, ale też y, bardzo dobrze dogadywałyśmy się na planie. E, I to też nie miałyśmy okazji tak dużo ze sobą zagrać, ale te nasze pierwsze spotkania już y, miały w sobie dużo emocji, a co chyba, mam nadzieję, jakoś się przeniosło.
Abstrahując od Twojej bohaterki, co czułaś, gdy po raz pierwszy przeczytałaś scenariusz Czarnych Stokrotek? No bo to jest scenariusz, który, w ogóle serial, który jest szalenie trudno sklasyfikować w jakikolwiek sposób. No czegoś takiego chyba na polskim rynku po polsku jeszcze nie widzieliśmy, że tutaj tak naprawdę nie wiadomo, co przyniesie nie tyle co każdy odcinek, tylko co każda kolejna scena tak naprawdę przyniesie. No i jesteś też bardzo odważny.
Tak, tak, jak przeczytałam scenariusz, to pierwsze słowa, jakie padły z moich ust, to co to k***a jest? Ale pod tym e, jakby były już słowa, tak chcę w to wejść. Jakby to jest absolutnie coś, co do mnie przemawia. E, tego typu kino i tego typu fabuła i atmosfera. E, zapadły mi w pamięć bardzo dziwne nazwy, bardzo specyficzne określenia. E, I, i tak, bałam się w pierwszej chwili, co z tego może wyjść, ale chyba mam też w sobie na tyle odwagi, aby się w takie projekty angażować bardzo chętnie. Zresztą, jak my w Polsce próbujemy się zmierzyć z, z kinem gatunkowym, z kinem nieoczywistym, to jestem pierwsza.
<laughs> No właśnie, a jak pracowało Ci się z Mariuszem Palejem? No bo naprawdę masz w ostatnim czasie szczęście do takich filmowców, którzy mają zarówno charakterystyczny styl, robią szalenie autorskie kino i mają właśnie taką swoją wizję, bo wcześniej właśnie Apokawiksa przecież Żuławskiego, no a teraz no Mariusz Palej, który jest specjalistą od powiedzmy nadprzyrodzonego kina, który po prostu potrafi tak malować te obrazy na ekranie, że to jest wręcz niewyobrażalne i człowiek zachodzi w głowę, czemu wcześniej polskie kino nie robiło takich rzeczy, a teraz robi.
Dokładnie. No Mariusz jest, myślę, wizjonerem. On to wszystko ma zaplanowane, więc ja absolutnie się temu poddałam i zaufałam. On z racji tego, że robił też filmy dla dzieci, mhm. roztacza bardzo taką opiekuńczą atmosferę na planie, więc czułam się zadbana, mimo tego, że no, warunki były hardkorowe.
No tak. No właśnie, więc opowiedz też o tym Wałbrzychu i co tam się działo, bo ja miałem okazję na momencie pojawić się na planie te dwa lata temu. No i rzeczywiście to miasto, to całe otoczenie tam, no robi robotę, kolokwialnie mówiąc. Więc jak ty to wspominasz? Co tam się działo w tych, wiesz, w labiryntach podziemnych.
No właśnie, te lokacje prawdziwe, miejsca historyczne, to było ym, jednocześnie przekleństwo i błogosławieństwo w jakimś sensie. Przekleństwo, ponieważ aby dojść na konkretną lokację, trzeba było iść te parę minut i potem no, nie możesz już iść do toalety na przykład, tylko no, trzeba tak siedzieć do przerwy. Natomiast błogosławieństwem było to, że no, tu nie trzeba dużo grać, nie musisz grać, że jest ci zimno i źle, bo jest ci zimno i źle, więc yy, samograj.
Jak myślisz, w jaki sposób można zachęcić widzów do tego, żeby w styczniu sięgnęli po Czarne stokrotki na Kanał Plus?
Dla mnie to jest taki kryminał na sterydach. Wszystkie te elementy nadprzyrodzone, atmosfera Wałbrzycha. Dla mnie to jest duży plus, że w tym serialu przebija się polskość, ale w takim dobrym tego słowa znaczeniu, że nie udajemy Zachodu, tylko korzystamy z tego, co mamy w atmosferze zagadki, w atmosferze tajemnicy i jakichś złych mocy. To jest naprawdę intrygujące i wszystkie te elementy mogą działać na plus i potencjalnie jeszcze bardziej zachęcić widzów, więc dajcie szansę stokrotkom.
Dobrze, to już na sam koniec chcę Cię też zapytać o łódzką filmówkę, a mianowicie od tego, jak się właśnie zmieniłaś aktorsko od czasu, gdy właśnie pojawiłaś się w szkole filmowej, no i jakie projekty teraz tam szykujecie, bo teraz chyba będziecie spektakle wystawiać, zdaje się.
Tak, od tego czasu jestem już na trzecim roku Łódzkiej Szkoły Filmowej i na pewno, na pewno zyskałam dużo świadomości i pewnie wszystko zagrałabym już inaczej niż wtedy.
No właśnie.
Natomiast mam dystans i wiem, że wtedy dałam z siebie wszystko. Dzisiaj pewnie inaczej patrzę na wiele rzeczy. Nie chcę porzucać tego, co mam w sobie i co miałam przed szkołą. Myślę, że to jest bardzo cenne. Chcę to wzbogacać o warsztat, o świadomość, tak jak wspominałam. I jestem żądna kolejnych filmowych wyzwań, serialowych wyzwań. Na pewno nie chcę się szufladkować, być kojarzona konkretnie z jakimś gatunkiem, natomiast mamy za sobą już kolejny plan i będzie to jeszcze co innego z jeszcze innej parafii, ale tak samo porąbane, więc no, idę odważnie do przodu.
Super, brzmi doskonale. Właśnie takich projektów Ci życzę, nieszablonowych twórców, nieszablonowych projektów i niech się wszystko udaje.
Wielkie dzięki.